Ten dzień jest dzisiaj wyjątkowy również z innego powodu. Mamy święto Trzech Króli. Drugi raz w Polsce, w III Rzeczpospolitej święto wolne od pracy. Ja nie wiem, czy tam mam problem z mikrofonem. Święto wolne od pracy. Państwo bardzo dobrze wiecie, że w polskiej historii, szczególnie w czasach II Rzeczpospolitej, święto Trzech Króli było wyjątkowo ważne dla całego polskiego narodu. W 1960 roku Gomułka i cały zbrodniczy rząd komunistyczny walczył przez 50 lat, podjął decyzję o tym, aby święto Trzech